Powolutku.
Drogi moja dziura, proszę mi nie zabierać tej chwili.
Dawaj, dawaj bliżej.
Jestem...
A co tam jest?
Co tam się dzieje?
No zaraz zobaczysz.
Czuję się jak dziecko w sklepie.
Dobra.
Zwykły Rosenthal, Patrzcie, Rosenthal.
Na to. Pa.
Co to jest?
Srebrna patera.
Pa.
Weź.
Srebrna patera.
Jo, cię kręcę.
Albo szabla.
Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie. Witam Was na kanale Piotrek Fundacja Latebra. Wyspa Sobieszewska. Działania, które prowadzimy od blisko 2 miesięcy ze względu na zmienne warunki pogodowe i co chwilę atakującą nas zimę, nie są lekkie. Niemniej staramy się nie ustawać w działaniach i rozszerzać swoje pole do poszukiwań. Taki stało się tym razem. W tym odcinku macie możliwość zobaczyć nasze pierwsze wejście na teren zamkniętego ośrodka. Pozwolenie na wejście na ten teren jako jedni z nielicznych, bądź być może jedyni, uzyskaliśmy dzięki Kurii Metropolitalnej w Gdańsku. Bardzo dziękujemy za zaufanie i zapraszamy do odcinka z bardzo ciekawego terenu, który jest niezwykle rokującym miejscem. Przy okazji poproszę Was o to, byście łapki zamieszczali na końcu filmu, a nie na jego początku, oraz zapraszam Was do sekcji komentarzy. Nie zapomnijcie również o pozostawieniu subskrypcji.
Dzisiaj specyficzny dzień, specjalny można nawet nazwać. Będziemy w nowym miejscu, gdzie jeszcze nas nie było. To miejsce jest na terenie tej jakby naszego pozwolenia.
I nie tylko nas.
I nie tylko nas. Jeszcze nie zdradzam, o co chodzi. Tak żeby było ciekawie, zapraszam do samochodów, bo można tam podjechać na miejsce i zaparkować centralnie na tym miejscu.
Tak, zobaczył ciebie, to się przestraszył.
Czekaj, teraz ten, dobra panowie, tak szybko, bo
No dobra.
Meeting robisz?
Idzie.
prośba jest taka od dzierżawcy, znaczy właściciela i dzierżawcy gruntu, że trzymamy się, powiedzmy, robimy sektorami, żeby jak najbardziej to wszystko tutaj oczyścić.
Dobrze, mam fosfora.
Staramy się jak najmniej, żeby po nas zostało śladu, wszystkie wkopy, plandeka i tak dalej, żeby nie było. Bardzo fajna, miła rzecz doszła. Marcin, koniec okresu próbnego.
Tak, gratulujemy, jesteśmy
O, gratulujemy.
Gratulacje.
mega zadowoleni z tego, że wchodzisz do ekipy.
Dziękuję bardzo. Jesteś,
Także
Brawo, brawo.
powiedzmy,
Witamy w kręgu, że tak powiem, zaufanych.
w pełni...
sekta.
Dziwnych ludzi, co złom kopią i mówią, że to jest
Tak.
Sekta dzieci
fajne.
Jesteś w pełni
złomu. Proszę bardzo.
Gratulujemy.
O!
Latebrowiczem. Czekaj, ja coś tu mam.
O, znamienna chwila.
Koszulka 8 gwiazd.
Nie, no super. Ja coś tu mam. Proszę cię uprzejmie.
Zrobiłem tobie XL-kę, bo koszulki są krótsze.
Zestaw startowy.
Żebyś nie chodził z odkrytym brzuchem, bo ta moda
Masz.
Dzięki bardzo. Ja myślałem, że on domestos dostanie albo coś.
minęła, tam koniec lat 90. Jak
Teraz się
Bo ja jestem
pępek już nie
już nie musisz martwić,
na
wchodził.
możesz bluzę zamawiać.
No mówię. Dobra.
No.
Jak osiągniesz pewien poziom, próbny nie
Jeszcze można?
Można, bo nawet czeka na ciebie
trwa czasu tydzień, miesiąc, tylko jak
Tak.
czysta w domu do zadrukowania, tylko ja
osiągniesz pewien poziom,
Tak.
muszę zweryfikować, czy to ma być L-ka czy XL-ka, bo mam wątpliwości.
Brawo.
Bo jesteś wysoki.
Tak.
Chodzi o to, że wiesz, lepiej żebyś miał w barach więcej tej bluzy, ale żebyś rękawy miał normalne.
Ogólnie mówię.
Uczciwie, no to.
Bardzo miło.
Ale on chudy to tam.
Dobra, nie powiem.
Nie ułoży, ale będzie tak naciąga.
To teraz przełóż tą energię <laughs> na efekt.
Tak. Ja chciałem dodać, wiesz, że zasługi, no nie, w terenie, wiesz, na polu.
Teraz zaczyna się moment, od kiedy zaczynamy od ciebie oczekiwać.
Tak. Wtedy to wiesz, to było takie, wiesz, lajtowe. Teraz to będą zadania, no nie.
Zapraszamy, moi drodzy.
Teraz jak dostaniesz drugą siatkę z to nie powiesz nigdy nie Bo nie ma takiej odpowiedzi.
Jeżeli chcecie wstąpić do Fundacji Latebra, wystarczy wiedzieć, że chcecie.
Nie, ja...
Dwa, być z województwa pomorskiego albo być tutaj regularnie na zasadzie co weekend, co drugi weekend.
Można. Tylko trzeba szlifować szkło.
No i też nie jest nam obojętny fakt
A po drugie, to ja w sumie tam, gdzie były wykopywane, to ja bym rozpoznał ten grunt, czy nie ma tam dalej.
spotkania co środę fundacji. Bardzo nam zależy na tym, żeby osoby, które chcą być w naszej fundacji, żeby były osiągalne.
A więc tak, pójdziemy panowie pod tamten płot, z tamtej strony, gdzie właśnie jakby Łukasz miał tą maszynę do pisania, bo informacje, które mnie doszły, były takie, że pierwsze nielegalne wejścia były z tamtej strony, właśnie rozwalali i tak dalej.
Już nie chodzi o to, że wszyscy muszą być dostępni tydzień w tydzień, natomiast raz na 2 tygodnie wypadałoby się pojawić, ponieważ tam właśnie omawiamy wszelkie szczegóły przyszłych akcji, podsumowujemy starsze akcje, te, które już są za nami, wyciągamy I tak dalej. Także idzie pełna analiza, tak jak Wam mówię, na odcinka Q&A. Fajnie by było, żebyście po prostu wzięli sobie to do serca, bo dużo osób pisze do mnie z całej Polski, a mało osób pisze z województwa pomorskiego.
Dużo jest.
Także zacieśniamy na razie ten obszar i odzywamy się na maila szukamy.skarbów@gmail.com.
Są zagłębia takie pod ziemianki, ale to jest z 70 któregoś, jak on mi to tłumaczył.
Zaczynamy.
Kawał drucika miedzianego.
W ogóle coś do rzeczy, rozmowy były, to były z prawnikami, czy to były takie... Ale do rzeczy jakoś to coś w ogóle rokuje na temat zmiany prawa, czy to po prostu luźne pogaduchy na razie?
Co to tutaj wyszło, panie?
Łuska!
Popielniczka?
Duży kaliber. Zobaczymy, czy coś w środku. No niestety. Ale jest. I co najlepsze?
Wali.
Wali.
No to będzie zabawa.
To będzie zabawa.
To rozstawiam statyw.
Tutaj taka duża łuska była, nie? Taka średnica, przecież nie strzelali tutaj stąd, nie?
To jest ten, haubica.
No tak, ale stąd też...
No jak to przecież tu były działa.
Co?
No przecież była artyleria.
A, była.
Była i na pojazdach i pewnie taka...
Ale jest tu zagłębienie, no nie, Robert?
O!
To tam wiesz, przypadkowo się znalazło.
Musisz to, Robert, przymierzyć. Zobaczyć, czy się da się...
No ale przecież tam jest regulowane to tam, nie?
No jest.
No.
Ale weź to załóż, zobacz, czy to w ogóle ci pasuje. Pozapinaj tylko to.
To będzie brygada
Czekaj, dłuższą łopatę.
No.
zaplute oko.
Ja muszę dłuższą pewnie.
Jeszcze coś Robert tam dzwoni?
No piękny sygnał.
Okej. Pomalutku.
Drogi, moja dziura! Proszę mi nie zabierać tej chwili!
Dawaj, dawaj bliżej.
Jestem...
Ale co tam jest?
Co tam się dzieje?
No zaraz zobaczysz.
Czuję się jak dziecko w sklepie.
Dobra.
Zwykły Rosenthal.
Patrzcie, na to!
Patrzcie, Rosenthal.
Pa!
Co to jest?
Srebrna patera.
Pa!
Nie.
Wiesz?
Srebrna patera.
Jo, cię kręcę.
Albo szabla.
Widać?
Widać.
Widać, widać, widać.
Albo szabla.
Nie.
Patera. Tak, patera.
Patera, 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 to było
Patera.
Spokojnie.
dobre, patera.
Dobra,
Srebrna patera. Weź tą płaską. Weź, poczekaj, weź.
Ja tu zostawię.
Nie, nie połamiej tylko.
Nie no, gdzie połam?
spokojnie, no.
Czekaj, czekaj,
Obkopcie.
Obkop to szerzej.
poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Daj mi to,
To ja z tej strony mam lepszy.
Zrób gruchę taką.
daj mi to.
Obkopcie dookoła, no.
Ostrożnie, właśnie.
No ciekawe.
Ale żeś, kurde.
Dobra, to ja wyskoczę ze statywu, bo widzę, że tutaj...
Ale jak się zaświeciło?
Jak się zaświeciła srebrna paterka, ja mówię.
Jak za starych, dobrych czasów. Masakra.
<laughs>
Jak dziecko w Wigilię.
Tam jeszcze coś dzwoni pod spodem chyba.
Co pan czuje? Jakie są pana teraz odczucia, wrażenia podczas właśnie tej sytuacji?
Tu, dawaj tą kamerę.
Ja tutaj powiem.
Pana to. Patrz, co ten Robert, kurde, tam trafił. O, jest, kurde, pół człowiek, pół saperka, ja nie wiem.
Co to jest?
Ale to jest takie trochę giętkie, wiecie, jakby to chyba nie jest sreberko.
Ale się świeci jak...
Ale, a może?
Świeci się. To jest zwykła taca z tego, z grilla.
Uwaga!
No i razem.
Ty, ale to by było przykre, jakby to była taca z grilla.
Nie, to nie jest.
Nie, bo to było.
Ale pięknie.
Ale kurczę, pałacówka jakaś delikatna. Srebro.
Ale takie...
Ty, srebro.
Takie delikatne sreberko.
Z podziemi tak głęboko. Ale się łamie.
Delikatnie. Jaka piękna. Jaka piękna.
No nie, to nie jest aluminium. Ty, ona jest ten, posrebrzana, mosiężna.
Tak, mosiąc, ale dobre, piękne. No kurczę.
I teraz najważniejsze pytanie, panowie, które zawsze...
Czy nurtuje?
Wyłącz, Adrian, pinpointer.
Przepraszam.
Niestety. Ja coś dzwoni.
Przebija się. No nie, no przecież ja ją teraz całą rozpruję, to nie ma opcji.
Ale delikatna co była?
Od ścianki do ścianki ona pójdzie.
Ale głęboko się działa. Patrzcie, kurczę, mecz z okładem.
Wiecie co? No
Tu wiadomo, jaka będzie miniatura. Pa, spacjatera.
<laughs>
I wskazujący chłop do dziury. Patera.
Patera. <laughs> I tam wyszło, patera.
Co tam wyszło? Patera!
To jak z tym wiadrem! I co masz? Wiadro!
Co wyszło?
<laughs> I co wiadro?
Wiadro. <laughs> Ty widziałeś ten filmik? No, na fejsie jest, wrzuciłem to jak
Nie.
Szkoda, że nie ma...
Nie.
Robert kopał.
Szkoda, że nie ma gapy.
A to nie wiem.
Robert kopał, ja go kręciłem, mówię, a co teraz?
A mnie nakręcał.
Tak. Nie widziałeś tego wzorowego poszukiwacza, jak segregację robił?
To było przed.
Do śmieci?
Tak.
No a to nie ja to nagrywałem, tego shorta?
Adrian się nie może...
Jedno i ty, i Dominik.
Aha, było więcej. Patrzcie, ile rowerzystów.
Sobota. A tu patera.
I to patera. O kurde. Brawo ty, brawo. To no to
No, jest cieniutka, ale bardzo ładna, no.
bardzo ładnie.
Ale łyżka całkiem ślad. Ale zobacz, to
Kurde, jakby ona była cała pewna jeszcze z kulkami.
dziwne, nie? Bo jest wykopywany, dziwne te barwy są.
Tego? Poczekajmy, za chwilę będzie lepiej.
No to mówię, to każdy indywidualnie sobie zrobiłem, tylko na próbę. Wiesz, to jest o tyle fajne, że jeszcze zrobiłem do...
Nie, pływa z wodą. Gdzież, no nie. To tak na pięknie nie może być.
Co, to się garniny się ładnie poukłada.
Jeszcze trzeba trawę posiać.
No, trawa tutaj zaraz będzie rosła.
Nie było widać, gdzie było kopane. Nie będzie widać.
I super, bo mój pierwszy.
Elegancko.
Idealny.
Blachę jakoś, ty.
Ale pewnie z napisami. Droga do nieba.
Łopata.
O,
Szósta.
O proszę.
szufelka.
Szofelka.
I do pieca.
Można i takie rzeczy wynaleźć.
No, a coś ciekawszego tam jest. Chodź zobaczyć. Pakiet baterii, no. A obok niego taki piękny pasek. Dobrze, że jesteś, bo możesz dźwignąć. Aby się nic nie wylało z niego, nie?
Wiesz, co by było dobre?
No.
Mieć takie paski jak saper ma.
Do wyciągania, no.
Tam 200 kilo przyczepiasz i sobie ciągniesz na wyprostowanych plecach.
Mam nadzieję, że to...
Saper! Dawaj te paski tutaj.
Co robi akumulator w ziemi?
Ty, no to się nie kończy, to nie jest akumulator, co ty.
Drodzy widzowie, od czego ten akumulator? Jakieś pakiety są połączone, patrzę się na środku się rozłącza, widziałeś? Szczelina powstaje, gdy podnosisz.
No. I to jest pakiet połączony ze sobą, tutaj klamrami widać.
Mhm.
Z jakiejś ciężarówki pewnie. Akumulator stary. Są po skrzyni. Skrzynia zgniła.
Się udało wyciągnąć.
Dało.
Kawałek paska i heja.
No.
No szkoda, bo mogłoby być Bosch.
Nie ma nic.
Ale...
Cała skrzynia jest dookoła w ogóle od niego.
No. To wyrwij to wszystko łopatą.
Ja mówiłem, jakbyśmy mieli te pasy, co saper ma, to byśmy to dźwignęli bez problemu.
No.
Dwa pasy byśmy ze sobą spieli, czy jeden i heja.
O, kawał byka.
No to powiem ci, Adrian, byś miał kłopot, żeby to zanieść do samochodu.
Jeszcze może być tu na celi gdzieś znacznik.
Co? No, jeszcze pasy z nim były.
Podejrzewam, że jeszcze.
Miało być fajnie, a wyszło jak zawsze.
O, ale nowość.
Patrz, co się wydarzyło. Krzysiu śledzia znalazł. Śledziuchę.
300!
Patrz, ebonitowa góra. Przykrywka od lornetki chyba. No nie?
Pokaż. Racja. Od etui, od lornetki, góra, pokrywka, ebonit.
O, to musicie sfilmować, patrzcie na to.
O, pięknie.
Ale piękny.
Ale jaja. Ty, nie żartuj. Jaki... To nie jest Mauser. Za długi.
Jeszcze okładki się zachowały drewniane.
To jest chyba Mannlicher. A jest, zobacz, czy jest sygnał.
O panie, jak się domofon odzywa, to coś wielkiego.
To znaczy, że listonosz puka do drzwi.
To coś wielkiego. Nie wiemy.
Nie no, rewelacja. Ale szczęście.
Szpadelkiem, szpadelkiem.
Ale szczęście. Tylko ostrożnie. Może być jakaś buteleczka albo jakaś porcelana.
No nie ma.
Nie no, przecież sygnał był bardzo wysoki. Na listonosza tak zwany. O! Zahaczyłeś?
Tak, coś
O!
O!
O! Czy to jest to, co mi się wydaje?
wypukłe, ładne.
Mamy hełm.
Mamy hełm, no.
Proszę. Trochę od swojej strony. O właśnie. I najwyżej teraz spróbuję rękę tam wsadzić pod niego.
Teraz podźwigniemy. Ale wielki.
Pomalutku.
Na 100% też hełm.
Może rogacz? Panie.
Słuchajcie, tu się coś obok leży.
Dobra, dobra.
Drewno. Nie, możliwe.
Brawo! Gratulacje! Pomalutku.
Czuję fasunek w środku.
Wysyp tutaj na bok z niego.
Czuję fasunek ma w środku jeszcze. O nie, czy jest, nie? Cały? Cały.
Nie, tak.
Cały. Dobra, patrzymy w środek. Jaki piękny fasunek się zachował.
O kurde.
Patrzcie.
Gratulacje. Gratulacje, Adrian.
No.
No ale co teraz jest najważniejsze pytanie? Wykrywacz i sprawdź, czy jeszcze jest sygnał w dziurze. <laughs> Mamy hełm, mamy bagnet i mamy górę od pokrowca na lornetkę. A gdzie jest dół od tego pokrowca? Dalej! <laughs>
Są sygnały. Kopiemy.
Dobra.
Pauza.